Konto spółki Lotnisko Kielce nadal puste, chociaż samorządowe kolegium odwoławcze uchyliło decyzję o zapłacie podatku gruntowego na rzecz gminy Masłów, to wójt nie zamierza oddać już przejętych pieniędzy. Tymczasem zobowiązania spółki rosną, a brak środków finansowych nie pozwala nawet na jej likwidację. Karolina Ziewiecka.
Bo się tyle dzieje, że
I rzeczywiście, Urząd Skarbowy przejął z konta spółki Lotnisko Kielce ponad czterysta tysięcy złotych i przekazał gminie Masłów. Pieniądze miały pokryć zaległy podatek gruntowy, ale decyzja, na mocy której to zrobiono, blisko miesiąc temu została uchylona.
działania, które podjął wójt, zajmując tak naprawdę pieniądze, które były na kontach spółki, w tej chwili ja mogę powiedzieć, że są bezprawne, tak? Zwróciłem się do wójta o zwrot tych pieniędzy.
Ale zwrotu nie będzie. Podatek, który spółka miała zapłacić, dotyczy tylko roku dwa tysiące siódmego, a postępowanie toczy się jeszcze za okres od dwa tysiące ósmego do dwa tysiące dwunastego. Wójt gminy Masłów chce zatrzymać pieniądze na poczet przyszłych zobowiązań.
Trudno mi jest tak daleko sięgać w przyszłość. Chcę tylko pani poinformować, że gmina Masłów postępuje zgodnie z przepisami prawa i będzie się domagać skutecznie egzekwowania należnych podatków.
Ale czy faktycznie wójt działa zgodnie z przepisami? Co do tego są pewne wątpliwości.
Ryzyko na siebie grożące odsetkami.
Do samorządowego kolegium odwoławczego wpłynęło dziś zażalenie na działania wójta. Już po wstępnej analizie pani prezes stwierdziła, że zażalenie może być uzasadnione.
Nie ma do tego prawa. Należność, jeżeli zatrzymuje, to tylko w związku z prowadzeniem postępowania w zakresie wymiaru podatku za rok dwa tysiące siódmy, bo w tym zakresie toczy się postępowanie. W tym zakresie jest należność określona.
Na finał sprawy czekają wszyscy. Bez tych pieniędzy rosną zobowiązania spółki. Jednocześnie nie można podjąć decyzji o jej dalszym losie.
Może być taka decyzja kolegium, która odblokuje problem i wójt będzie musiał oddać według mnie chyba na dzisiaj nienależne pieniądze i te pieniądze pozwoliłyby przeprowadzić między innymi poza pokryciem kosztów procedurę likwidacji spółki.
Kolegium ma teraz czas na rozpoznanie zażalenia i wydanie decyzji, czy działania wójta Masłowa są słuszne i czy pieniądze powinny wrócić na konto spółki. Karolina Ziewiecka, Informacje.